Wysoka wydajność i efektywność, a także doskonała jakość ziarna to czynniki, dzięki którym kombajny serii X dziewięć zapewniają niski koszt zbioru na tonę, który jest tak istotny dla udanych zbiorów. Pozwól nam zabrać Cię w podróż, aby odkryć ich najskrytsze tajemnice. Ruch skrzydeł o plus minus dziesięć stopni zapewni lepsze prowadzenie po terenie i lepszy zbiór upraw. Technologia prognozowanego produktu obrotu skrzydła pozwala na uzyskanie ściślejszej relacji pomiędzy nagarniaczem a zespołem tnącym na całej długości skrzydeł. Szerokie pasy oszczędzacza ziarna pomagają zminimalizować straty w uprawach małych ziaren, takich jak rzepak. W przypadku roślin krzaczastych uprawa jest podawana przez ślimak palcowy do szerokiego otworu podajnika. Hydrauliczne sterowanie przechyłem w przód-tył pozwala operatorowi na bieżąco regulować kąt nachylenia podajnika w celu przyspieszenia zbiorów w uprawach polowych. Płyta środkowa obraca się, aby zapewnić więcej miejsca na uprawy o dużej objętości. Zapewnia to lepsze przyleganie uprawy i łagodniejsze przejście do rotorów. Ośmioskrzydłowy przyspieszacz przepływu masy ma wzór jodełkowy. Dzięki temu strumień materiału uprawy jest delikatnie rozsuwany, co zapewnia równomierne podawanie materiału uprawy do obu rotorów. Łopatki umieszczone z przodu każdego rotora zapewniają płynne przejście materiału uprawy do ruchu osiowego i możliwe szybkie napełnianie rotorów. Również dzięki przeciwbieżnie obracającym się rotorom materiał uprawy jest dzielony bez gwałtownej zmiany kierunku. Pozwala to zachować odpowiednią jakość słomy oraz zmniejszyć zużycie prądu i paliwa. Sprawdzona konstrukcja rotora z jego strefami podawania, omłotu i separacji została przeniesiona z serii S. Uprawa wykonuje dziewięć i pół obrotu w trzy i pół metrowym rotorze, który zapewnia ogromny aktywny obszar separacji. Warunek konieczny dla wysokiej wydajności. Uprawa przechodzi przez około dwa i pół obrotu przez klepiska młócące, co daje ogromną powierzchnię omłotu. Mimośrodowy kształt obudowy rotora z większą ilością miejsca u góry powoduje efekt ciągnięcia i uwalniania podczas obrotu rośliny. Ściskanie na dole i uwalnianie u góry. Powoduje to przenoszenie ziarna na zewnątrz strefy przepływu materiału, gdzie separacja jest łatwiejsza. W przypadku upraw wysokowydajnych i o dużej wilgotności aktywna amortyzacja klepiska dodatkowo zwiększa wydajność, utrzymując stały prześwit klepiska. W obszarze separacji materiał uprawy przechodzi przez obszar separacji siedem razy, co pozwala uzyskać ogromną wydajność separacji w trudnych i wilgotnych warunkach drobnego ziarna.
Duże palce rozmieszczone w specjalnym układzie na rotorze zwiększają separację, umożliwiając wydostawanie się uwięzionego ziarna. Pod odrzutnikiem rozładowującym znajduje się nawet dodatkowy obszar separacji, który pozwala usunąć pozostałe ziarna. Pochylnia powrotna wyłapuje wszystkie ziarna z rotora i kieruje je do przodu kosza sitowego. Dzięki temu cały materiał przechodzi przez całą powierzchnię kosza sitowego, co dodatkowo zmniejsza straty ziarna. Całkowicie nowy kosz sitowy zapewnia siedem metrów kwadratowych powierzchni w celu zapewnienia czystych próbek ze zbiornika ziarna i zminimalizowania strat. Ziarno jest przenoszone z pochylni przygotowawczej na nachylony podsiewacz, który pomaga rozłożyć materiał na koszu sitowym. Pełni on również rolę filtra wstępnego. Uprawa przechodzi następnie przez duży wentylowany stopień, który zapewnia skuteczne czyszczenie wstępne. Cztery wysokowydajne wentylatory zapewniają stały przepływ powietrza na całej powierzchni kosza sitowego. Na pofałdowanych polach funkcja Active Terrain Adjustment automatycznie optymalizuje ustawienia kosza sitowego, aby ograniczyć straty i zapewnić uzyskiwanie czystych próbek ze zbiornika ziarna. Aktywny układ niedomłotów z gładkimi gumowymi łopatkami młóci oddzielnie niedomłoty, zwiększając jeszcze bardziej wydajność bez zwiększania uszkodzeń ziarna. Seria X dziewięć jest również wyposażona w rewolucyjną technologię automatyzacji Combine Advisor. Kamery w przenośnikach czystego ziarna i niedomłotów stale mierzą jakość ziarna i próbek. W połączeniu z informacjami z czujników o stratach, obciążeniu silnika i rotora, układ ten zapewnia stałą wydajność w każdych warunkach, bez względu na to, kto prowadzi. Duży zbiornik na ziarno jest przystosowany do zbiorów w trybie ciągłym. Jeśli chodzi o rozładunek, to opróżnienie trzynastu ton zboża zajmuje tylko sto sekund. Napełnianie przyczepy jest również łatwe dzięki aktywnej końcówce rury wyładowczej, która umożliwia operatorowi kierowanie strumieniem ziarna podczas rozładunku. Ślimak o dużej średnicy pracuje z mniejszą prędkością, co dodatkowo zmniejsza ryzyko uszkodzenia ziarna. Ślimak jest wyposażony w wyłącznik ślimaka poprzecznego. Układ ten pozwala operatorowi na opróżnienie ślimaka bez konieczności rozładowywania zbiornika ziarna, co znacznie zmniejsza zużycie maszyny. Czujniki Active Yield zamontowane w zbiorniku ziarna kalibrują czujnik plonu automatycznie i w sposób ciągły. Maksymalizuje to dokładność map plonów, generując dane, na których można polegać przy podejmowaniu przyszłych decyzji dotyczących pól. Aby ułatwić zarządzanie resztkami, operator może po prostu przełączyć się z rozdrabniania na pokosowanie za pomocą jednego przycisku. Rozdrabniacz wyposażony w sto dwadzieścia cztery ostrzy zapewnia doskonałą jakość rozdrabniania, a dzięki zdalnie regulowanym przeciwnożom intensywność rozdrabniania można na bieżąco dostosowywać do warunków.
Napędzane mechanicznie łopatki rozrzutnika słomy rozrzucają ją równomiernie na szerokość do piętnastu metrów. Seria X dziewięć. Wydajność, jakość ziarna i wiodąca technologia rolnictwa precyzyjnego.